Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale z kamerą w terenie. Witam z Peak District. Pogoda nie rozpieszcza, jak widać. Znajduję się na parkingu, który nazywa się Red Mile Plantation Car Park. Dla zainteresowanych oczywiście standardowo podaję postcode parkingu. Jest to darmowy parking. Nie, nie jest dość duży, proszę zobaczyć. Aczkolwiek idzie pomieścić trochę samochodów. No i w dzisiejszym odcinku jest taki plan, wymyśliłem sobie, żeby idąc pustkowiami odnaleźć e, chatkę tak zwaną Bothy, e, z czego dowiadywałem się w internecie. W Peak District jest ich zaledwie parę. E, w Lake District i w Szkocji, w Walii jest tego więcej. Jest to taka typowa chatka, w której podczas e, trekkingu można sobie odpocząć lub nawet przenocować. Jest dostępna dla każdego. A ja właśnie chcę sobie tą chatkę odnaleźć, pokazać. A więc zapraszam na odcinek i mam nadzieję, że pogoda nie popsuje dzisiejszych planów. No i ten zbiornik tutaj, co przed nami, co widzicie, nazywa się Red Miles Reservoir, czyli no zbiornik wodny, który zaopatruje okolice w wodę. Jest ich tutaj trzy koło siebie, tam za górką jeszcze jest jeden. No i panie i panowie, po jakichś około dwudziestu pięciu minutach marszu z parkingu Dosłownie tak jak mówiłem, w środku niczego odnajduję wyczekiwaną chatkę. No i zaraz tam zajdę, zobaczę, czy akurat ktoś w tej chwili nie przebywa tam. Jeśli będzie pusto, oczywiście dla was wszystkich pokażę, zaprezentuję. No i w środku tak to mniej więcej wygląda wszystko. No troszeczkę graffiti. Jest kominek, ale wnioskuję, że chyba raczej nie działa, jest zepchany. Tutaj gdzieś ktoś jakiś syf zostawił, czy to co to, nie wiem, folia. Jest też jakiś papier. Nie widać książki odwiedzających. Z tej strony chyba nic nie przecieka, mam nadzieję. No jakby nie było, schronienie jakieś jest w pośrodku niczego, bo dosłownie tutaj pustkowie, nic nie ma. Zobaczcie. Więc tak to się prezentuje w środku. Myślę, że przekimać też się można, jeśli ktoś lubi właśnie nocowanie, żeby się schronić od wiatru. No więc to się prezentuje. Tutaj z tyłu jeszcze, tutaj z tyłu jeszcze jest coś takiego, jakby takie zaplecze, nie wiem, komórka. Tylko że tutaj już dach jest w opłakanym stanie. Tu gdzieś komin trochę się posypał. No i właśnie teraz nagrywając, jakiś pan jeszcze doszedł z pieskiem odwiedziny. Tutaj zobaczysz też tą chatkę. No i teraz właśnie podąża bardzo dużo ludzi w tą stronę. Widać, zobaczcie.
Tak więc całą wam. No nic, ja będę stąd uciekać. No więc ja już wróciłem do samochodu. Dzisiejszy krótki, krótki odcinek dobiega końca. Szybka akcja była. No ponieważ chciałem właśnie obczaić tą chatkę. Bothy tak zwane. Ja myślę, że to jest bardzo dobra opcja, tak po środku niczego, maszerując po górach albo wzgórzach, zależy gdzie. <laughs> Bardzo przydatne jest schronienie przed jakimś deszczem lub nawet właśnie jak ktoś lubi nocować sobie, przynocować na dziko. Więc z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.